Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkie kobiety, witam wszystkich panów, którzy podglądają naszą transmisję na temat kobiety, na temat tego, jak kobieta może komunikować się z mężczyzną, jak pozytywnie budować z nim relacje. Witam wszystkich moich subskrybentów, osoby niesubskrybujące, ale odwiedzające mój kanał. Słuchajcie, kochani, dzisiaj mam dla Was taki temat. Jak poprawnie przeprowadzić rozmowę z mężczyzną, żeby on był w stanie udźwignąć to, co chcecie do niego powiedzieć i również wy poczuły się wysłuchane, usłyszane, zobaczone i żebyście miały szansę doświadczyć pozytywnej jego reakcji na to, co mówicie. Um, myślę, że niejednokrotnie każda z nas przeprowadzała rozmowę z mężczyzną w taki sposób, że ni stąd, ni zowąd zobaczyłyście, że on według was niczym się w danej chwili nie zajmuje i po prostu zaczęłyście sypać słowami, pełnymi zdaniami, jakimiś pretensjami i pytaniami jak z procy do niego. Jestem pewna, że niejednokrotnie spotkałyście się z taką reakcją z jego strony: ale o co chodzi? No właśnie, on nie był w stanie zrozumieć za bardzo, o co wam chodzi, a wy się tylko denerwowałyście na to, że on was nie słucha, nie rozumie, nie ma dla was uwagi i tak dalej. Na początek wyobraź sobie taką sytuację. Jedziesz sobie w autobusie i wsiada jakiś Chińczyk i zaczyna coś do ciebie mówić. No a ty nie rozumiesz języka chińskiego i mówisz, ale ja nie rozumiem, może pan to powiedzieć inaczej, po polsku, po angielsku, ja nie rozumiem. I co robi teraz ten Chińczyk? No ten Chińczyk zazwyczaj zdenerwuje się i będzie do ciebie mówił, powtórzy grzecznie jeszcze raz to samo, po czym ty znowu powiesz, ale ja nie rozumiem. Na co on zacznie mówić ci to samo, tylko żywiej, głośniej, bardziej wrogo, stanie się zdenerwowany i zacznie krzyczeć do ciebie to, co chce ci przekazać. Ty w tym momencie stracisz grunt pod nogami, będziesz jeszcze bardziej zaskoczona, jeszcze bardziej zdziwiona, jeszcze bardziej nie wiesz, o co mu chodzi. I może dojść do sytuacji, że on zacznie jeszcze bardziej krzyczeć, uniesie się gniewem, zacznie być naprawdę podenerwowany, może trzęść się z nerwów, a ty dalej rozłożysz ręce i dalej nie będziesz wiedziała, co masz zrobić i jak masz zareagować. Kojarzysz taką sytuację z własnego życia?
Myślę, że niejednokrotnie w bardzo podobny sposób wyglądają rozmowy kobiet z ich partnerami. Ty jako kobieta coś do niego mówisz i oczekujesz, że on zrozumie, o co tobie chodzi, że weźmie udział w tym dialogu, a tak naprawdę on jest coraz, tak, on coraz bardziej jest zdezorientowany, robi coraz większe oczy, nie wie, o czym ty do niego mówisz, nie wie, czego ty od niego chcesz. No a ty w tym momencie się jeszcze bardziej spinasz, jeszcze bardziej denerwujesz, unosisz się właśnie gniewem, zaczynasz do niego krzyczeć, powtarzasz ciągle to samo, tylko że surowszym tonem głosu, że głośniejszym, głośniej do niego mówisz, ciągle używając zazwyczaj tych samych słów, ewentualnie jakichś podobnych, ale ciągle mówisz o tym samym. No i on jest tak jak ty w rozmowie z tym Chińczykiem, on nie rozumie, o czym ty do niego mówisz, bo jego mózg nie jest w stanie tyle ogarnąć, ile ty oczekujesz, że on ogarnie. Sprawa wygląda tak. Już nie, niejednokrotnie wspominałam o tym, że mózg kobiety jest inaczej skonstruowany niż mózg mężczyzny. Bo zobacz, ty jako kobieta na pewno jak rozmawiasz ze swoją koleżanką, to na przykład zaczynacie od e, oplotkowania waszych partnerów, po czym jedna wtrąci jakieś zdanie, o zobacz, jaką sobie kupiłam e, torebkę. Później zaczynacie rozmawiać z powrotem o waszych partnerach, później podejdzie dziecko, e, przeszkodzi jednej z was i zaczniecie rozmawiać o tym dziecku. Później zaczniecie rozmawiać o, o tym, co gotujecie jutro na obiad i wrócicie bez problemu do wątku głównego, jakim było oplotkowywanie waszych partnerów. I wy jako kobiety jesteście w stanie ogarnąć taką rozmowę, dlatego że kobiecy mózg jest podzielony na obszary tak jak u mężczyzny, ale pomiędzy tymi poszczególnymi obszarami, pomiędzy tym, taki, takimi jakby szufladkami w mózgu istnieje cały szereg połączeń, autostrady pomiędzy poszczególnymi obszarami mózgu. I teraz wy jesteście w stanie udźwignąć bardzo wiele różnych wątków na raz, nie gubiąc tego, o czym początkowo rozmawiałyście, co jest rdzeniem waszej rozmowy. Właśnie dlatego, że poszczególne obszary są ze sobą połączone, jesteście w stanie ogarnąć kilka rzeczy na raz. Natomiast mózg mężczyzny działa trochę w taki sposób, no właśnie poszufladkowany. Jeżeli mężczyzna wchodzi w szufladkę pod tytułem gra na komputerze, to on jest teraz w tej szufladce i żeby on mógł przestawić się na to, że wy teraz coś mówicie, to on najpierw musi zamknąć szufladkę pod tytułem gram i otworzyć szufladkę moja kobieta coś do mnie mówi. I żeby mógł nastąpić taki przeskok z jednego obszaru mózgu mężczyzny do innego obszaru jego mózgu, no musi zadziać się po drodze kilka elementów, o których właśnie dzisiaj chcę Ci powiedzieć. Jeżeli rozmawiasz z mężczyzną, to musisz to robić w sposób konkretnie ustrukturyzowany. To nie może być rozmowa chaotyczna, tylko musisz to zrobić w taki sposób, w jaki jego mózg jest w stanie to przyjąć i zrozumieć. To znaczy, rozmowa z mężczyzną powinna składać się z trzech elementów: wstępu, rozwinięcia i zakończenia. Jeżeli chodzi o wstęp, masz na to jedno, maksymalnie dwa zdania. I na wstępie musisz mu ogłosić, zaanonsować, że chcesz z nim porozmawiać i czego ma ta rozmowa dotyczyć. W rozwinięciu, maksymalnie trzy zdania, musisz streścić cały przekaz, jaki na dany temat chcesz mu przekazać. I teraz zakończenie, które jest równie ważne jak początek, jedno zdanie, które też, też musisz zakomunikować w sposób bardzo konkretny, taki, żeby rzeczywiście osiągnąć to, co chcesz osiągnąć, co zaplanowałaś dzięki tej rozmowie osiągnąć. Żeby rozmowa przebiegła prawidłowo, musisz pamiętać, że na jedną rozmowę możesz przygotować tylko jeden temat. Albo mu za coś podziękujesz, albo go opieprzysz, albo porozmawiasz o ocenach dziecka w szkole, albo powiesz, co trzeba kupić na, na dzisiejszy obiad, albo będzie to rozmowa doty- dotycząca na przykład planów wyjazdowych waszych na wakacje. Pamiętaj, jedna rozmowa to jeden temat. Inaczej mężczyzna nie będzie w stanie tego ogarnąć. Wyobraź sobie też, że mózg mężczyzny jest jakby, no właśnie takimi obszarami, które podświetlają się w momencie, kiedy on z tego obszaru mózgu korzysta. I u mężczyzny jeden obszar mózgu może się świecić na raz. Jeżeli on gra na komputerze w jakąś grę, to w tym momencie świeci mu się w mózgu e, obszar pod tytułem gram. Wszystkie inne obszary są ugaszone, zgaszone, nic się więcej nie świeci. Jeżeli ty teraz do niego podchodzisz i przeszkadzasz mu w grze, to albo u niego dalej świeci się obszar pod tytułem gram, czyli on w ogóle jest nieobecny, patrzy na ciebie, ale on nie widzi, nie przetwarza, nie słyszy i na pewno nie będzie pamiętał, co ty do niego teraz powiedziałaś. Albo zgasi mu się obszar gram, a zaświeci mu się obszar moja kobieta coś do mnie mówi. No właśnie, jeden obszar na raz. Dlatego ważne jest, żebyś zaplanowała, kiedy odbędziesz rozmowę z mężczyzną, w jaki sposób to zrobisz i w jakich okolicznościach, czyli w jakim miejscu. Zacznijmy od czasu. Właściwym czasem jest czas, kiedy on sam z siebie ma na ciebie ukierunkowaną uwagę, czyli kiedy patrzy na ciebie, na przykład usiadł na łóżku, patrzy na ciebie, uśmiechnął się do ciebie i jest w stanie rozpocząć z tobą jakąś rozmowę, zapytać cię o coś, po prostu z tobą pobyć. To jest moment, w którym możesz rozpocząć rozmowę.
Natomiast jakie są zły, złe momenty? Złym momentem jest na przykład bycie na zakupach w supermarkecie. Ty możesz robić zakupy i jednocześnie rozwiązywać jakiś konflikt z partnerem, ale on nie. Jeżeli on jest teraz w, w szufladce pod tytułem zakupy, to on nie będzie w stanie rozmawiać z tobą o waszych konfliktach. A zatem odpowiednie miejsce. Najlepiej intymne, komfortowe dla was obojga, na pewno nie restauracja, gdzie jest wkoło mnóstwo ludzi, bo jeżeli będzie to rozmowa dotycząca opieprzania go, to uwierz mi, on się zamknie na tą rozmowę, nie, niezależnie od tego, jak ją przeprowadzisz, bo żaden mężczyzna nie lubi być e, poniżany, czy nie lubi mieć wytykanych błędów w miejscu publicznym. On zawsze chce być rycerzem. A zatem odpowiednie miejsce, odpowiedni czas. To nie może być moment, kiedy on coś robi. To nie może być moment, kiedy według ciebie on nic nie robi, czyli siedzi przed telewizorem i przełącza kanały, czy gra na komputerze, czy czyta książkę, bo on w tym momencie jest w szufladce pod tytułem ja teraz robię coś. Czyli ten obszar mózgu jest teraz u niego podświetlony. A zatem, żeby on mógł odbyć z tobą rozmowę, to właśnie musi być taki moment, kiedy on już ukierunkował na ciebie uwagę. Witam wszystkich, którzy dołączają do tego live'a. Jest mi bardzo miło Was powitać. Dzisiaj nagrywam live'a o tym, jak przeprowadzić mądrze rozmowę z mężczyzną, żebyście wyczuły się wysłuchane i żeby mężczyzna również miał szansę ogarnąć, o co w ogóle Wam chodzi i czego od niego potrzebujecie. A zatem mamy odpowiednie miejsce, mamy odpowiedni czas. No i teraz przechodzimy do wstępu Waszej rozmowy. Musicie go przeprowadzić w sposób bardzo przemyślany, w taki sposób, żeby mężczyzna na wasze słowa otworzył uszy i chciał aktywnie wysłuchać tego, co będzie się dalej działo. A zatem dobrym pomysłem jest tutaj zaanonsowanie tego, że macie jakąś sprawę. Możecie na przykład powiedzieć coś w stylu: kochanie, chciałabym porozmawiać o jutrzejszym naszym dniu. Kiedy mógłbyś znaleźć na to chwilę? Albo kochanie, mam problem i chciałabym, żebyś pomógł mi go rozwiązać. Czy masz może teraz chwilę? Jakkolwiek dziwnie to może dla ciebie brzmieć, no bo przecież ty masz zawsze chwilę, gotowość i otwartość i umiejętność rozmowy na każdy temat, o tyle naprawdę mm, ostrzeżenie mężczyzny o tym, że ty coś od niego chcesz i ukierunkowanie, czego chcesz, może poskutkować tym, że on będzie gotowy odbyć taką rozmowę z tobą, a przede wszystkim on zdąży przełączyć się na szufladkę pod tytułem rozmowa z tobą i obszar w jego mózgu, który się wtedy zaświeci, to właśnie będzie to, że ty czegoś od niego chcesz. I teraz bardzo ważna sprawa. Musisz być gotowa na to, że on odpowie że jest gotowy na tą rozmowę, ale że on również powie ci, że teraz nie, bo jestem zajęty, albo poczekaj, muszę najpierw dokończyć to, co robię. Taka przestrzeń na jego nie jest ogromnie ważna, szczególnie jeżeli wcześniej właśnie zasypywałaś go lawiną słów zupełnie bez ostrzeżenia, kiedy on w, w ogóle robił coś innego, to on może się po prostu już nawykowo bać tego, że ty w ogóle czegoś od niego chcesz. Więc powiedz mu, że chcesz porozmawiać, zrób to właśnie w taki ciepły sposób, spokojnym tonem głosu i daj mu przestrzeń na to, żeby odwlekł w czasie trochę waszą rozmowę. To znaczy, jeżeli on powie, że nie teraz, bo musi coś skończyć, to nie stój nad nim i nie patrz na niego, bo on będzie czuł presję, że ty czekasz, że ty chcesz na już teraz, właśnie teraz, żeby on z tobą rozmawiał. Więc po prostu najlepiej wyjdź z tego pomieszczenia, zajmij się jakąś swoją sprawą, żeby on również zobaczył, że to nie jest tak, że ty chcesz na już i teraz, jak mała dziewczynka, tylko że rzeczywiście dajesz mu pozwolenie na to, żeby on przyszedł do ciebie, kiedy będzie gotowy. Pamiętaj, że jeżeli wasze rozmowy zazwyczaj odbywały się w taki sposób, że ty mu wytykałaś błędy albo robiłaś jakieś wyrzuty, to on moż, musi, być może potrzebuje czasu na to, żeby zebrać się w sobie i podejść do ciebie w gotowości na rozmowę. Musi zebrać w sobie odwagę, więc daj mu na to przestrzeń. To ci się naprawdę opłaci. I teraz kolejna sprawa. Jeżeli on już do ciebie podchodzi i mówi: kochanie, już skończyłem, możemy porozmawiać. To teraz przechodzimy do etapu rozmowy, którym jest rozwinięcie. Na rozwinięcie masz maksymalnie trzy zdania. Serio, maksymalnie trzy zdania. I tak jak już mówiłam, to musi być rozmowa ukierunkowana na jeden temat. Jeden temat to jedno rozwinięcie. Bo jeżeli zaczniesz mówić o tym, że coś zrobił dobrze, o tym, że czegoś nie zrobił dobrze, o tym, że ty wie-, chcesz więcej czasu z nim spędzać, o tym, że musicie zrobić zakupy, o tym, że przypaliłaś zupę, o tym, że twoja koleżanka kupiła torebkę, to on już się wyłączył, on już cię nie słucha. On już ma taki miszmasz w głowie, tak go uderzyłaś kowadłem w łeb, że koniec. On już umarł, on już poległ, on już nie jest w stanie w ogóle ciebie słuchać. A zatem bardzo dobrze, strategicznie przygotuj się do tego etapu rozmowy. Nawet gdybyś miała napisać sobie te trzy zdania na kartce, trzy zdania, w których powiesz mu wszystko, co chcesz mu przekazać, zrób to. Napisz na kartce, przetrenuj sobie na głos, naucz się czytać, naucz się mówić tych trzech zdań, jak chcesz. Bylebyś rzeczywiście w trakcie rozmowy z mężczyzną rozwinęła temat maksymalnie w tych trzech zdaniach. A zatem możesz powiedzieć coś takiego.
Wiesz, bardzo nie lubię gotować. Koniec rozwinięcia. W sumie przekazałam wszystko, że nie lubię gotować. Możesz powiedzieć, nasza córka dostała uwagę w szkole. Bardzo źle się z tym czuję i nie wiem, co z tym zrobić. To jest rozwinięcie, jeden temat. Inne rozwinięcie. Bardzo nie lubię, kiedy zostawiasz brudne skarpetki na podłodze przy łóżku wieczorem. Koniec rozmowy. E, koniec etapu rozwinięcia tej rozmowy. Albo inne rozwinięcie. Bardzo lubię dostawać od ciebie kwiaty. Czuję się wtedy taka zaopiekowana i zauważona. To jest rozwinięcie rozmowy. Po rozwinięciu przychodzi czas na zakończenie rozmowy, na etap trzeci waszej rozmowy, czyli zakończenie. I teraz uważaj, zakończenie rozmowy jest równie ważne jak dobry wstęp do rozmowy. O ile wstęp do rozmowy otwiera jego uszy na to, co chcesz do niego powiedzieć i ukierunkowuje jego uwagę na ciebie, o tyle zakończenie tej rozmowy da albo taki efekt, że on zareaguje na to, co powiedziałaś i zapamięta, zrozumie, przetworzy, co powiedziałaś, albo jeśli błędnie przeprowadzisz ten etap rozmowy, czyli błędnie zakończysz rozmowę, to on się zamknie i w ogóle zapomni, że, że ciebie słuchał i uzyskasz brak reakcji. A zatem zakończenie rozmowy. To, co ci się na pewno opłaci i co przyniesie pozytywne efekty, to będzie podkreślenie tego, że on może zrobić z twoją informacją, którą mu przekazałaś, co zechce i kiedy zechce. Podkreśl, że to on może zdecydować. Daj mu przestrzeń i pozwolenie, akceptację tego, żeby to on zdecydował i rzeczywiście zareagował w dowolny sposób, jak zechce. To bardzo ci się opłaci, bo mężczyźni lubią czuć się osobami decyzyjnymi, lubią czuć, no właśnie, poczucie wolności. To, że dajesz mu pozwolenie na to, żeby on powiedział tak albo powiedział nie, żeby zrobił, o co go poprosiłaś, albo żeby tego nie zrobił i że to też dla ciebie będzie okej. To jest dla nich bardzo ważne. A zatem zakończenie rozmowy. Podkreślając, żeby on zdecydował, że akceptujesz, że on zdecyduje, żeby powiedział ci, co on o tym myśli. A zatem przykładowe zakończenie rozmowy. Co ty o tym myślisz? Albo inne zakończenie rozmowy. Czy mógłbyś częściej to dla mnie robić? Albo inne zakończenie rozmowy. Hmm, czekajcie, muszę coś wymyśleć.
Czy mógłbyś przestać tak robić? To też jest zakończenie rozmowy. Albo co będziemy jutro robić? Jak widzisz nasze plany na wakacje? Co możemy z tym zrobić? Co byś mi doradził? Co byś zrobił na moim miejscu? I tak dalej. A zatem zbierzmy sobie teraz to wszystko w jedną całość. Przykładowa rozmowa od początku do końca, jak mogłaby wyglądać? Na przykład, um, no właśnie weźmy ten przykład ze skarpetkami, jak mężczyzna rzuca skarpetki brudne wieczorem przy łóżku i idzie spać. No i chcesz mu zakomunikować, że bardzo tego nie lubisz, że denerwuje cię to tylko w taki sposób, żeby on nie poczuł, że to są twoje pretensje do niego, bo wtedy gwarantuję ci, on w ogóle nie przetworzy, że cokolwiek do niego powiedziałaś. A zatem, kochanie, jest jedna mała rzecz, o której chciałabym z tobą porozmawiać. Masz może teraz dla mnie chwilę? No a kiedy on już podchodzi i mówi, że ma chwilę, to mówisz, e, wiesz, bardzo nie lubię, kiedy zostawiasz brudne skarpetki wieczorem na podłodze. Czuję, że nie szanujesz mojej pracy. Czy mógłbyś te skarpetki wrzucać do pralki wieczorem? Albo inna rozmowa. Kochanie, przepraszam, że ci przeszkadzam, ale mamy mały problem z naszą córką w szkole. Czy możemy o tym porozmawiać? I przechodzisz do rozwinięcia, kiedy on już pokaże, powie ci, że jest na to gotowy. Przechodzisz do rozwinięcia. Wiesz, nasza, nasza córka wczoraj dostała uwagę w szkole. Ja czuję się bardzo niekomfortowo rozmawiając z wychowawczynią o jej zachowaniu. Co możemy z tym zrobić? Albo inna rozmowa. Załóżmy, że ogromnie nie lubisz sprzątać, a nie chcesz mu zasugerować, żebyście zatrudnili panią do pomocy, no bo to przecież to takie niekobiece i niepolskie, nie? Więc możesz powiedzieć coś takiego. Kochanie, przepraszam, że ci przeszkadzam, ale chciałabym ci opowiedzieć o moich pewnych odczuciach. Kiedy możemy o tym porozmawiać? No i jak on do ciebie przyjdzie, mówisz coś w stylu: wiesz, jest mi ciężko, bo bardzo nie lubię sprzątać. Staram się jak mogę, żeby było czysto w naszym domu, ale ja bardzo tego nie lubię, ogromnie tego nie lubię. Czy możemy wymyśleć jakiś sposób na to, żebym mogła mniej sprzątać? Mniej więcej tak to powinno wyglądać. Jeżeli to, co ci teraz powiedziałam, w jakiś sposób z tobą zarezonowało albo spróbowałaś już przeprowadzić rozmowę ze swoim partnerem właśnie w taki sposób, to podziel się w komentarzu swoją historią albo efektami, które osiągnęłaś. Dzięki ci bardzo za dzisiaj. Trzymaj się ciepło. Cześć!